Cześć, jestem Karczmarz i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Szybkiej Kolejki, a dzisiaj w niej pytanie od Tomka Dejnakowskiego. Jak wprowadzić klimat grozy? Zanim przejdziemy do tematu budowania grozy na Waszych sesjach, pamiętajcie koniecznie o tym, żeby ustalić to z Waszymi graczami. Nie wszyscy lubią się bać, nie wszyscy czują się z tym komfortowo, więc ustalcie z graczami, że chcecie takie klimaty i elementy grozy wykorzystać na sesji, żeby nikt nie był zaskoczony, żeby nikt nie poczuł się niekomfortowo, żeby po prostu komuś nie zepsuć sesji. Pamiętajcie również o tym, że są różni rodzaje graczy. Są gracze, którzy lubią się bać i to są idealni gracze do sesji grozy czy do elementów grozy w innych systemach, które z założenia z grozą nie mają wiele wspólnego. Ale to są idealni gracze, ponieważ oni lubią się bać, oni będą sami siebie nakręcać, oni będą dokładać we własnej głowie dodatkowe elementy, które będą potęgować tą waszą ciężką pracę, którą będziecie wykonywać na sesjach, aby zbudować wyżej wymieniony klimat. Ale są również gracze, którzy, podobnie jak na przykład Brzoza, z którym miałem okazję grać w Kulta, on się po prostu nie boi. On przerobił wszystkie horrory na świecie i on się absolutnie nie boi. I wtedy mamy pewien kłopot, bo taki gracz jest mm, trochę jak czarna dziura. Ja przynajmniej jako mistrz gry wrzucam pewne emocje, opisy, starając się wypatrzeć, czy gracz reaguje na nie, czy za nimi podąża. Jeżeli gracz z automatu się nie boi i nie lubi się bać, i nie to, że nie lubi, on po prostu się nie boi, to on raczej skupia się na tym, żeby w miarę okej odgrywać swojego bohatera, ale on sam nie reaguje na wasz odpis, więc jest taką czarną dziurą, która pochłania wasze emocje, ale nie daje wam niczego w zamian. I to może być problem dla niektórych mistrzów gry, którzy się lubią nakręcać emocjami swoich graczy. Nie mówię, że to jest coś złego, po prostu są również tacy gracze i dla takich graczy najtrudniej prowadzi się elementy grozy. W porządku, a teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób budować ten element grozy. Przede wszystkim stopniowanie napięcia i grozy, atmosfery. Od samego początku scenariusza sesji to napięcie powinno być wyczuwalne, to napięcie powinno rosnąć, ale systematycznie, w trakcie sesji gdzieś tam do punktu kulminacyjnego, a nie na zasadzie natychmiastowego, natychmiastowej wrzutki zombie, potworów, bestii czy psychopatycznych morderców, dlatego że wówczas ta skala zostanie odwrócona i jeżeli gracze poczują się zaszczuci, że od samego początku zarzucacie ich wszystkim, co straszne, to oni, jak ludzie, przyzwyczają się do wszystkiego. Po pół godzinie czy po godzinie gry, w której wszystko ich straszy i wszędzie wyskakują na nich potwory, oni przestaną się bać, poczują się zmęczeni i przestaną się bać. Dlatego tak ważne jest stopniowanie tego napięcia, tak żeby wraz z rozwojem opowieści ta niesamowitość, tajemnica i groza po prostu wypełzały z każdego zakamarka. Pamiętajcie o tym również, że grozę budują przede wszystkim małe, drobne elementy. To znaczy, że prostymi hasłami pod tytułem wydawało ci się, że coś widzisz, tam ktoś przed chwilą coś stał, oczy mu rozbłysły, usłyszałeś dźwięk, poczułeś specyficzny zapach, ale nie, nie, wydawało ci się.
Drobne elementy kosmetyczne, one wprowadzają nastrój, wprowadzają klimat niesamowitości, tajemnicy, pewnego zagrożenia, który potęguje się w graczach. Co więcej, niedopowiedzenia na zasadzie wydaje ci się, wydawało ci się. Masz wrażenie, że tam stał, ale go nie, nie ma tam go. Kurczę, dałbyś sobie rękę uciąć, że on tam był. To są tematy, które wprowadzają niepokój, rozbijają twierdzę, w której siedzą nasi gracze. Krok po kroku, cegiełka po cegiełce wybijacie dziurę w ich murze, żeby później ich po prostu wystraszyć. Gracze nie mogą być zaszczuci przez całą sesję. Oni nie powinniście ich straszyć tą grozą na każdym możliwym kroku. Muszą być elementy w scenariuszu, gdzie oni są w bezpiecznym miejscu, w Elizjum jakimś, w którym mogą złapać oddech i zebrać myśli. Nie bójcie się, że utracicie cały klimat i atmosferę, którą tak ciężko budowaliście przez ostatnie godziny, ponieważ wbrew pozorom gracze mają tego świadomość, że to jest tylko chwilowy przystanek i za chwilę oni opuszczą to bezpieczne pomieszczenie i znowu będą jak na patelni i oni będą sami sobie dokręcać śrubę i będą czuć, że to niebezpieczeństwo już na nich czyha. To jest świetny temat, a tak mało czasu, więc pamiętajcie, muszą być przystanki. Punkt kulminacyjny, kiedy już dochodzi, stopniujecie tę grozę przez całą sesję i nagle dochodzi do tego wielkiego finału. Pamiętajcie o tym, że jeżeli opisujecie bestię, nie skupiajcie się na pełnym opisie każdego jej szczegółu. Postawcie ją w cieniu. Niech tylko kawałek będzie widoczny. Niech będzie zmienna. Pozostawcie graczom duże pole do uzupełnienia wyobraźnią tego, co widzą, bo oni wiedzą, czego się boją najbardziej i jeżeli będą chcieli się faktycznie wystraszyć, będą, że tak powiem, sami uzupełniać te luki w opisie. Ostatecznie, jeżeli mam podsumować wątek grozy, tajemnica i niedopowiedzenia oraz stopniowanie napięcia przez całą sesję. To powinno spowodować, że na waszych sesjach zawita tenże klimat. No i to tyle. Jeśli lubicie takie materiały, zostawcie łapkę, komentarz, zostawcie suba e, i wbijcie na Facebooka, na Discorda. Zostawcie również pod tym filmem propozycje waszych pytań. Wybiorę najciekawsze i będę odpowiadał w kolejnych szybkich kolejkach. I to chyba wszystko. Oby nam się!